Serwus, to będzie wszystkich bardzo gorąco serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny odcinek mojego kanału z Palionowa. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, ponieważ, jak wiecie, jeżeli tutaj nie zostawicie łapki w górę, no to wtedy macie 3 dni PH, także musicie koniecznie zostawić łapkę, żebyście po prostu mieli dobry, nowy tydzień. Także no dzisiaj jest poniedziałek, więc słuchajcie, zostawiajcie łapki, subskrypcje i tak dalej. I co, pamiętajcie o tym, żeby na mojego Instagrama milkacz przez 2, ponieważ tam też pojawią się niebawem fajne zdjęcia. Zrobię fajne zdjęcia i tam będą, także musicie zobaczyć, a my lecimy z dzisiejszym odcinkiem, nie będziemy już przedłużać. Pamiętajcie o łapce. Moi drodzy najdrożsi widzowie, ogólnie rzecz biorąc w poprzednim odcinku poznaliśmy Yetiego i okazuje się, że to wcale nie jest jakiś wielki stwór, który straszy i tak dalej, tylko jest to po prostu słodziaczek Yeti, taki jetiuszek, jetuszek, taki baby Yeti, taki słodki, malutki Yeti, który ma przesłodziutki głos, także słuchajcie, zarąbiście i zauważyłam, że zobaczcie, on tutaj mi zostawił oczywiście jakieś wiadomości, także mega fajnie, ale zanim jeszcze przeczytamy te wiadomości, to lecimy oczywiście do naszej Dejzowy Krejzowy, żeby ją nakarmić rybką, tak jak co odcinek, także idziemy tam do niej. Wy macie jeszcze czas do tego momentu, żeby zostawić łapkę w górę. Bo jak nie zostawicie łapki w górę, oj widzowie, no nie chciałam być na waszym miejscu, więc słuchajcie, łapkujcie koniecznie, więc tak, zabierzemy, damy jej Salomona czy kod, nie wiem, co to jest kod, szczerze powiedziawszy, dobra, damy jej kod, okej, niech będzie kod, proszę bardzo, Dejzuba. Tara, jak ona się cieszy, dobra, słuchajcie, zjadłam, mam nadzieję, że jej smakowało zarąbiście. Więc teraz tak, idziemy oczywiście na górę przed te tabliczki, ponieważ jest to równie bardzo ważne. I też nie gadałam w ogóle jeszcze z chłopakami, więc myślę, że jutro by się przydało do nich udać i pogadać z nim o tym całym Yeti, bo jeszcze nie wiem, co oni w sumie sądzą. Zjedzę sobie kawałek ciasta. Nie wiem, co oni za bardzo sądzą, także słuchajcie, dzisiaj znaczy jutro z nimi porozmawiamy, a tam w ogóle jakieś powstały, nie wiem, szczerze nie wiem, co to jest jakiś chyba aquapark Dave zrobił, nie mam pojęcia. Dużo się tutaj pozmieniało, mega widzowie, wow, mega. Dobra, idziemy słuchajcie przeczytać w końcu te tabliczki, mam też jakąś skrzynkę, pewnie jakiś prezencik, więc tak. Czytamy. Hej Milki, ja bardzo dziękuję ci za wczorajszy dzień, super. Okej, widać, że Yeti pisał. Cieszę się, że mnie akceptujesz, bardzo cię polubiłem. Mam dla ciebie prezent w moim pokoju ze szkieletem, okej. Yeti, dobrze, więc tak, co to jest? Cała skrzynka Rotten Fresh. To jest coś, co lubię, widzowie, uwielbiam Rotten Fresh, naprawdę. Rotten Fresh to jest moje ulubione jedzenie, tak całkiem serio nie wiem, co mam zrobić z tymi Rotten Freshami. Fleszami w sensie. Ja chyba muszę je, nie wiem, muszę mu chyba powiedzieć, że ja tak trochę średnio za nim przekazam. Albo, o, powiem mu, że ja się przejadłam. O, widzowie, to jest zarąbiste i wtedy mu nie będzie przykro. Bierzemy też oczywiście łopatę, ponieważ ja tutaj, no... A, no nie będę ukrywać, troszeczkę mnie irytuje tutaj ten śnieg, więc słuchajcie, odśnieżę to. Ale czekajcie, bo on mi tam pisał, że jest jakiś prezent jeszcze jeden. Bo ja się tak nie skupiłam na tym, tak szczerze powiedziawszy, jak to czytałam. A on mi napisał, że co? Że w jego pokoju za szkieletem? Kurdi. Za szkielet... Aha, w jego... U mnie za szkielet... A, dobra, słuchajcie, ja się zastanawiam, kurde, w jego jaskini, ja przecież ja zapomniałam, że ja mu pokój zrobiłam tutaj u siebie, nieważne, dobra, widzowie. Sorry, memory, już do niego idę, o to, że ten mamy tyle śnieżek, że to jest po prostu jakiś hicior. I can't po prostu, I can't, nie no, to sobie zostawimy, to sobie wywalimy, dobra. No to tak, idziemy w takim razie do tego pokoju.
No i zobaczymy, co on tam, słuchajcie, dla nas za prezencik zrobił. Zaraz, słuchajcie, to się wszystko okaże. Za szkieletem. Ja tam chyba jest obraz szkieleta i chyba tak napisał, że za nim, więc tutaj będzie kolejne jakieś ukryte przejście. A to co ma być? Czemu to są otwarte drzwi? Czemu są otwarte drzwi? Co to ma znaczyć? Mam nadzieję, że w ogóle w naszym stronie się nic nie zmieniło. Ej, ej, ej. Czekajcie, zanim tam jeszcze pójdziemy za ten szkielet, to ja tam muszę zejść. Mam nadzieję, że nie umrę jeszcze. Okej, dobra, słuchajcie, fajnie. Jeszcze ani razu nie umarłam, więc jest dobrze, jest postęp. Ja tutaj powinnam to powiększyć chyba. Tak mi się wydaje, byłoby bezpieczniej. Dobra, w każdym razie tak, tutaj się nic nie zmieniło, wszystko jest wszystko w porządku. Czy nasze rybki żyją? Tak, nasze wszystkie rybki żyją. Szkoda, że nie widać ich ników, bo ja tutaj je nazywałam, żeby one po prostu były i myślałam, że będą ich niki widać, a tu nie widać niestety. A bardzo żałuję, bo mają te imiona są tak w ogóle kreatywne, że to jest szok. Czy tutaj w ogóle coś jest? Może, nie wiem, tak, sprawdzam na wszelki wypadek, wiecie, o co chodzi. Ale z tego co widzę, tutaj się nic nie zmieniło u nas. Te obrazy są jak były, tutaj też nic nie zmieniło, okej, dobra. Tak tylko sprawdzałam na wszelki wypadek, w razie jakby tutaj ktoś był, wiecie, o co chodzi. Nie chcemy po prostu takich sytuacji, jakichś tutaj włamań. Także dobra, słuchajcie, lecimy windą do góry <clears throat> i wbijamy zaraz do ten, potem prezencik. Dobra, okej, jesteśmy, zarąbiście. Więc tak, lecimy tutaj oczywiście do tego pokoju dla Yetiego. Dobra, jesteśmy tutaj. Jestem ciekawa, czy on coś je na przykład. 19 rotten flesh jest na razie. Zobaczymy, ile będzie później. Oj, tutaj są w ogóle ten, dobra, ja to chyba schowałam akurat, więc teraz tak, tutaj gdzieś będzie pewnie wejście. O, dobra, mamy tutaj wejście. Jakiś, jak tu jest zimno, widzowie, ja pierniczę! Że to jest po prostu minus 300 stopni. I can't. Dobra, czekajcie, to jest tutaj było? Tak, tutaj. Uuu, to będzie wyzwanie. No nie, tam mam 3 skrzynki aż do opróżnienia, widzowie. Dobra, czekajcie, szybko sobie ubiorę jakąś zbrójkę, żeby mi było po prostu cieplej. Ta jest najcieplejsza, więc słuchajcie, bierzemy ją, dobra. Okej, i lecimy teraz. <clears throat> Więc tak, wchodzimy tutaj. Więc tak, jeden. Okej, co tu robi głowa Szczypsona? I czemu nad nim jest kowadło i pod nim jest ognisko? Wszystko jest jakby w serduszku. Okej, to jest troszeczkę przerażające akurat. Dobra, dwa. Tu jest to samo, też głowa Szczypsona. Czy Szczypson żyje? Nie no, jak są dwie głowy Szczypsona, to raczej się nie rozwoi. Dobra, to są po prostu jakieś, nie wiem, ściągnięte od niego czy coś, nie mam pojęcia, jakieś zdjęcia, ale... Okej, to jest mega dziwne. Wy pisaliście mi, że on chce unicestwić Palionową też, więc się mówił, że on chce wyeliminować Szczypsona i w ogóle. Okej, a 3. Okej, w trójce mamy mnie i głowę Yetiego. Jakieś czerwone wełny, szare i kwiatuszek, który jest serduszkiem. Dobra, wiecie co, widzowie, ja na razie może tego nie będę brać, ale to jest totalnie... Jakie to jest przerażające, dobra widzowie, ja nie wiem, co mam z tym zrobić teraz. Dobra, słuchajcie, to już jest problem. Dobra, czekajcie, bo musimy to przemyśleć. Ogólnie na początku Yeti był spoko, znaczy dalej jest, no, ja tylko z nim się raz widziałam, no i tak mi się wydawało, że on jest taki milusi i tak dalej, ale tutaj kurde, powiem wam, że ja się zaczynam martwić o Szczypsona, mam nadzieję, że on jeszcze żyje. Wiecie co, nie ma go na serwerze akurat, ale sprawdzę, czy u niego wszystko w porządku w domu, czy tam nie ma żadnego, nie wiem, żadnych problemów, więc zaczekajcie tylko chwilę. Ja tam polecę i zobaczę, czy jest okej. Mam jakiś miecz, a mam ten miecz. Tak na wszelki wypadek sobie po prostu zabierzemy coś. Może tabliczki, może mu dam jakąś wiadomość w razie czego. Także dobra, lecimy tam szybciutko. <clears throat> Mam nadzieję, że serio wszystko u niego w porządku i że przeżyje. Szkoda, że go nie ma, bo tak to z nim już teraz porozmawiała, ale no kurde, no niestety nie mogła na serwerze, więc nie porozmawiamy. Ale dobra, słuchajcie, lecimy szybko tutaj do niego do domku. Wbijamy tam sobie tak, o dobra. I tak, co jest okej, wszystko jest okej, nic nie wygląda tak źle, nie ma tutaj żadnych śladów jego, o kurde, nie ma jego zbroi. A tutaj? Czemu nie ma ani jednej jego zbroi? Co on zrobił ze swoją zbroją? Oh no. Dobra, czekajcie, czy tam się coś zmieniło? On w ogóle wiem, że jakieś kolejki tam robił i tak dalej. Tutaj coś jest w ogóle, okej, a tu będzie chyba ta kolejka. Tak mi się wydaje, bo właśnie słyszałam, że on robił jakieś kolejki, więc całkiem możliwe to jest w sumie. Czekajcie, gdzie on je robił? Ja nie pamiętam, kurde, ktoś mi to mówił. Tutaj są? Tak, tutaj, dobra. Tu jest dla Paliona, do Dave'a, do Bzyka. Aha, to jest jeszcze nie zrobione. Do mnie też jeszcze nie zrobiona. Laboratorium, dobra, do laboratorium jest zrobiona i do Paliona też jest zrobiona, okej. Dobra, ale jak mówię, na razie tutaj no nie ma nic złego. Tutaj oczywiście zabrał swoich villagerów, dalej nie wiem, gdzie oni są. Wy mi to chyba gdzieś A tutaj jest co, kosz, co nie? Dobra. No to nieważne. W każdym razie... O, dobra. Co robić, co robić, co robić, co robić? Trochę przerażająca sytuacja. Powinnam do niego napisać. Ja tutaj napiszę mu jakieś tabliczki, że... Okej. Hej, Tościk, tu Milki. Musimy pogadać o Yetim. Okej. Proszę, spotkajmy się jak najszybciej. Kurde, ja nie umiem pisać, widzowie, najszybciej, okej. Dobra, i tutaj teraz takie smutne minki. Dobra, słuchajcie, żeby on wiedział, że to jest, w sensie, że to jest poważna sytuacja. Okej, zostawione tabliczki. Mam nadzieję, że on, czekajcie, bo on jest trochę ślepy czasami, więc ja może mu tutaj postawię taką po prostu jeszcze jedną tabliczkę, żeby on wiedział, że ma tutaj się spojrzeć, więc tak robimy, dobra. Okej, jeszcze raz tak zrobimy, proszę bardzo. Jest dobrze, jeszcze jedna kreska, dobra, teraz jest dobrze, widzowie, teraz jest dobrze, mam nadzieję, że zauważy, okej. Dobra, <clears throat> no kurde, no żałuję, że nikogo nie ma na serwerze, serio, bo wtedy bym z kimkolwiek porozmawiała. I w ogóle jak jest teraz śnieg? Ja też to muszę zobaczyć. Jak daleko on się posunął? Na razie jest okej, jest chyba... Czy on już wszedł w to palionowo, gdzie mieszka Bzyku? Kurdi, oby nie, oby nie, bo tak to będzie słaba, słuchajcie, rzecz. I to bardzo słaba, czekajcie, szybko tam polecimy jeszcze sprawdzić, ponieważ tego jeszcze akurat nie sprawdzałam. A warto by w sumie było. Dobra, słuchajcie, zaraz tam będziemy. Tutaj jest wszystko na razie w porządku, część paliona jest okej. O nie, o nie, o nie, o nie, Bzyku już jest, słuchajcie, w śniegu, Bzyku już jest w śniegu. Widzę, że palion tutaj i palionka też jest, słuchajcie, zaśnieżona. Ja cię gacie, okej. No nie jest zbyt kolorowo. Coś tak czuję, że ten aquapark Dave'a niezbyt długo pożuje i za niedługo tam zamiast wody <laughs> będzie lód. Bo już się ściemnia. Dobra, słuchajcie, wracamy do domku, bo nie ma co tutaj być.
Jejku, naprawdę masakra. Dobra, widzowie, no niefajna sytuacja. Muszę w końcu, kurde, się po prostu z nimi spotkać i porozmawiać, bo tak będzie najlepiej. Zwłaszcza ze Szczypsonem, ponieważ to mnie trochę przeraża, że on tutaj takie mi jakieś dziwne rzeczy wysyła. Bo mimo wszystko, wiecie, no, Yeti jest okej, ale on jest tutaj nowy i on po prostu tutaj, w sumie to jest jakaś groźba w sumie śmierci dla Szczypsona, więc może ja powinnam zareagować. Dlatego pogadam ze Szczypsonem, tylko nie wiem, jak mu to powiedzieć, bo ja nie chcę pokazywać mu tego pokoju dla Yetiego, wiecie, o co chodzi, nie? Także tak trochę w sumie słabo, kurde, nie wiem, czemu mogę ufać, to jest mega ciężka sprawa. Może ja to jakoś przeniosę, czy coś, to jest w sumie dobry pomysł. Dobra, słuchajcie widzowie, zaraz zobaczymy na następnym odcinku. Myślę, że teraz nie jest czas na to, aby o tym myśleć. Ja kończę film dzisiejszy, dlatego że po prostu wy się musicie po prostu uczyć, widzowie. Ja tutaj nie mogę zbyt długich filmów w ciągu tygodnia nagrywać, bo wy musicie uczyć, widzowie. Wy musicie mieć dobre oceny. A jak zostawicie tę łapkę, to na pewno będziecie mieć same dobre oceny i jutrzejsze kartkówki sprawdziane po prostu pójdą przepięknie. Także łapkujcie koniecznie. Ja wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Pamiętajcie, że mam też drugi kanał Milky Plus, gdzie też codziennie są filmy o 15:30. No i co? Widzimy się później. Trzymajcie się ciepło, papatki i piszcie, co myślicie o tym Yetim, bo no trochę przerażająca sprawa. Papa, widzowie, miłego.